Witajcie kochani, coraz ciekawiej się robi w kampanii prezydenckiej. Prawdę mówiąc, jak widzę najnowsze informacje z wczoraj i dzisiaj, to przypomina mi się tytuł programu. Był taki w Polsacie, nie wiem, czy jest nadal, jest to format w wielu krajach, w Hiszpanii nazywa się Tu cara me suena, a w Polsce twoja twarz brzmi znajomo. Sprawdziłem, w Hiszpanii program wciąż jest nadawany, czy w Polsce, w Polsacie, nie wiem, nie oglądam. W każdym razie obserwujemy rzecz niezwykłą. To jest absolutna, totalna implozja kampanii prezydenckiej Karola Nawrockiego. Nawiasem mówiąc, mam wrażenie, że przez 35 lat o żadnym kandydacie w czasie wyborów prezydenckich nie dowiedzieliśmy się w ciągu tych paru tygodni czy miesięcy kampanii tyle, ile dowiadujemy się o panu Karolu Nawrockim, co na przyszłość dla zdrowia naszej demokracji jest pewnym sygnałem, że może lepiej, żeby nie było w wyborach kandydatów, którzy wyskakują jak diabła z pudełka, albo decyzji pana Jarosława Kaczyńskiego, który z cylindra wyciąga sobie dziwnego królika. Wczoraj tuż obok spotkałem mojego sąsiada, jednego z najwybitniejszych polskich reżyserów teatralnych, który mówi: słuchaj, przecież ten Nawrocki to totalny gangus, łobuz, oprych i bandzior. A ponieważ robi reżyser, wystawia swoje sztuki także w Gdańsku, pytam go, słuchaj, czy masz jakieś ekstra informacje z Gdańska na jego temat? Na co on mówi, słuchaj, nie, ale ja gościa obserwuję, przecież to jest jak 2 plus 2 równa się 4. Nawiasem mówiąc, dokładnie 5 miesięcy temu, na początku grudnia, świat i Polska dowiedziały się o istnieniu pana Nawrockiego. Na początku było dużo śmiechu z tej kandydatury, że sztywny, nie umie mówić, nie umie czytać, ucieka przed pytaniami. To był początek. 5 miesięcy później znaleźliśmy się w punkcie, w którym podejrzewam, pan Karol Nawrocki zrobiłby bardzo dużo, żeby wymienić swoje obecne problemy na te z grudnia.
To, co dowiadujemy się teraz, to, co dowiedzieliśmy się godzinę temu, każe zapytać, jakim cudem ten gość kandyduje w Polsce na prezydenta. Jakim cudem ten gość, reprezentant, jak mówi młodzież, patoli, reprezentuje największą podobno partię polityczną w Polsce i główną partię opozycji w wyborach prezydenckich. Dalej, jakim cudem gość, który bez przerwy kłamie, mógł zostać szefem Instytutu, uwaga, Pamięci Narodowej. To samo w sobie jest kpiną. Te wybory, ta kampania pokażą nie tylko kogo chcemy na prezydenta, ale na co według nas zasługuje Polska. I jaka jest ta Polska? Czy to jest kraj normalnych i moralnych ludzi, czy jakaś amoralna dystopia i planeta nihilizmu, gdzie żadnych reguł i żadnych zasad już nie ma. Historia kandydatury Nawrockiego to jest opowieść także o degradacji i degrengoladzie partii PiS. Przypominam, że ta partia powstała w 2001 roku. Jasne było od początku, że jest to partia do spraw uczynienia z Lecha Kaczyńskiego prezydenta RP. Na początku ta partia miała na sztandarach walkę z przestępczością, a pana Lecha Kaczyńskiego kreowano jak na szeryfa, który z tą przestępczością zrobi porządek. Jesteśmy 20 parę lat później. Partia, która miała szeryfa, teraz na kandydata na prezydenta, teraz ma gangusa i oprycha. To jest trochę tak, jakby partia, która kiedyś wystawiła w wyborach prezydenckich szeryfa, komisarza Eliota Nessa, 20 lat później zdecydowałaby się uczynić kandydatem na prezydenta Ala Capone. No przyznacie, że jest to rewolucja, ewolucja i transformacja wybitnie radykalna. Powiedziałem, twoja twarz brzmi znajomo. Jak patrzę na pana Karola Nawrockiego, to coraz bardziej widzę znajomą twarz, tylko ja ją znam i pewnie większość z nas z reportaży telewizyjnych, z jakichś dziwnych opowieści, urywków prasowych, a nie z życia. Ponieważ jest to twarz patologii, znieczulicy, kompletnego braku empatii, bezwzględności, pazerności i małoduszności. Widzimy przy okazji kompletny chaos w szeregach PiS i nie dziwię się. Wczoraj jest kwestia oświadczenia majątkowego, no to robią jakiś cyrk, że Sąd Najwyższy musi się zgodzić na jego opublikowanie, co jest bzdurą, wystarczy zgoda samego kandydata. W końcu dzisiaj publikują oświadczenie majątkowe, ale nie aktualne, nie te sprzed roku, dwóch czy trzech, tylko sprzed lat 4, czyli potencjalnie całkowicie nieaktualne. Przedstawiają to jeszcze, żeby było weselej, jako akt dobrej woli, ale to są detale, ponieważ coraz więcej dowiadujemy się o tym, jak to pan Nawrocki i państwo Nawroccy zajmowali się panem Jerzym, od którego przejęli mieszkanie. Dzisiaj mamy wypowiedź opiekunki z Instytucji Opieki Społecznej, pana Karola, który mówi, żadnej pomocy nie było. Ona Nawrockich tam nie widziała. Rachunki, leki czasem opłacała z własnych pieniędzy. Człowiek siedział w mieszkaniu głodny, ponieważ rachunek za prąd był zwykle nieopłacony. To jeszcze było zimno jak diabli, więc on w fotelu wciśnięty pod kocykiem. Totalna patologia. Kobieta twierdzi, że takiego oszustwa, takiego draństwa, takiej bezduszności ona nie widziała, pracując w opiece społecznej nigdy. Żeby było weselej, tego cwaniaczka pazernego, bezdusznego PiS kreuje na dobrego Samarytanina, który się kimś zajął. Zajął się tak, że nikt nic o nim nie wiedział. Przez rok prawie nie dowiedział się, że gość jest w DPS-ie. Nie dowiedział się, że jest głodny, zziębnięty. Taka to opieka. Taki gość chciałby się ulokować w Pałacu Prezydenckim i zajmować się opieką nad Polską. Taki jest pomysł i literalnie cytując Nawrockiego, taka była decyzja pana Jarosława Kaczyńskiego.
Jak to zwykle u pisowców w szkole Kurskiego Bielana, mamy odwrócenie znaczeń, o którym mówiłem, czyli cwaniactwo, bezduszność, bezwzględność, brutalność zamieniane są w jakieś cnoty rzekome, teoretyczne. Pytanie oczywiście brzmi, czy Jarosław Kaczyński o tym wszystkim wiedział. Albo nie wiedział, to znaczy, że dupa z niego, nie przywódca partii politycznej, jak pozwala, żeby taki gość był kandydatem na prezydenta, albo wiedział, co zapewne znaczy, że chciał mieć w Pałacu Prezydenckim kolejną marionetkę. Czym więcej się na marionetkę ma haków, tym lepiej, bo tym marionetka jest grzeczniejsza. I tym większa jest gwarancja, że marionetka nie fiknie. Będziemy więc mieć w tych wyborach nie wybór między kandydatami, wizjami, poglądami, ale referendum nad charakterem kandydata. Czy wybieramy człowieka normalnego, uczciwego, czy cwaniaczka? Krótko mówiąc, kochani rodacy, mamy w tych wyborach, będziemy mieć w tych wyborach referendum. Czy chcemy Polski, czy patologii? Nawiasem mówiąc, po tym wszystkim, co się dowiedzieliśmy w ostatnich 35 godzinach o panu Karolu Nawrockim, uważam, że błyskawicznie powinna być wszczęta procedura odwołania go z funkcji szefa IPN-u. To po pierwsze, a po drugie, jeśli partia PiS ma 3 gramy przyzwoitości, nie powiem więcej, 3 gramy, to powinna wycofać tę kandydaturę dla dobra Polski i także własnego, bo jest to absolutna kompromitacja Kaczyńskiego, tej partii i tych ludzi, którzy go dalej bronią, choć sprawa jest absolutnie nie do obrony. Kochanie, jak zwykle o subskrypcję i wspieranie mnie na Patronite życzę. Dzień dopiero się zaczął, pewnie jeszcze wiele ciekawego przed nami. Miłego dnia, trzymajcie się.